Siemano, z tej strony Drops, a to jest no kolejny odcinek z Cube Worlda. I co dzisiaj będziemy robić? No dzisiaj się trochę poekspimy, jak już możecie patrzeć tam w prawym, lewym rogu mam kolejny level, bo byłem lepszy w rundzie. Sobie tak poskillowałem się. O ty kurde. Ja pierdzielę. Co jaki nieogar. Aha! Teraz się dopiero pokazało. Wezmę od razu potki na leczenie, bo ja tak sobie zrobiłem trochę butelek. Takich innych. Hej. Fireballem w łeb i nie ma. One są też łatwe do pokonania. Ej no. Nie, nie chudźcie. Ej. To muszę trochę gorzej strzelać. Poprzednią. Aha, strzelałem w tamtego, trafiłem w tego. Ale całkiem ostro. O, pazur jakiś, chyba ja nie wiem, co to jeszcze. Hej. Kotek. What the fuck? Rozsypał się. Troszeczkę chwilę. Czekam. Dajesz, malina. Dajesz, dajesz. Włącz to menu. Proszę. Proszę. Nie, to nie, to ja sobie idę. O. What the fuck? Od kiedy na E się pije potka?
I sobie lampkę dokupiłem. Bo tamtą przypadkowo gdzieś wyrzuciłem. O! Chwila, co to jest? Tu mamy to, o. Amulet jakiś. Tak, ale go nie założę przecież. No bo nie mam tyle powera, mam tylko 14. Ta różdżka jest o prawie jeden punkt lepsza od tamtej. Możemy coś stworzyć. Ej, właśnie, jeżeli wiecie, o co chodzi, bo patrzcie, ja mam tylko taką dużą czcionkę tego wszystkiego, że tutaj jeszcze tam powinienem widzieć właśnie to, co tutaj teraz jest. Jak się wchodzi do gry, to tylko to akurat widzę. Nie, to nie to i tak. Tam jeszcze powinno być do broni. Jeżeli wiecie, jak zmienić, żeby była tam mniejsza trochę czcionka, to proszę napiszcie. O. Co to? <sighs> Fuck off. O. Się noc robi, to ja sobie wezmę lampę. What? Kolejne. <coughs> Sorry. Pierwsze z tej gry może. A, nie. To jest to? No, to chyba jest to. Tak. Rzućmy sobie okiem na mapę. To za chwilę. Lol. I jeszcze za chwilę mapa się powinna sama dołączyć. Orangutan.
Pięknie, nie mogę mapy wyłączyć. O. A ja tu co to jest? Fuck off. Co to ma być? Cholerstwo. A, nie, no. No. What? What? Słyszycie to? Okej. Się tam trochę zacząłem bać. Co może być? Poślijmy mu kulkę. Ale to mu nic nie dodaje, bo nie wiem, gdzie on jest. Ha. Czyli tym on jest. Nic. Nawet go nie uszkodzimy. Fuck.
Kurwa! Żartu! Się zacząłem bać. Zacząłem się bać gry. Która jest cała kolorowa jakaś. Kurde, zacząłem... Co to ma być? Spieprzamy tutaj miejsce, spieprzamy. Ja chcę to tamtego tam takich białych kwiatków nie rozwalam, bo mamy już ich 50, czyli full. Full. Coś się z nich robiło, nie pamiętam co, ale ja je na razie trzymam. Mam je w ekwie. Fajnie by było, jakby to była jakaś kopalnia. Zespnijmy na to. To mnie obraża. Poślijmy im kulkę. Jupi. Jep. Dobra. The fuck. Wiecie co? To by było koniec tego odcinka, więc koment... What the fuck? Gdzie my doszliśmy, wiecie co? W następnym odcinku tam pójdziemy, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Co to jest? Nara.